Fundusze unijne wspierają wiele lokalnych inicjatyw na Żuławach i Mierzei Wiślanej. Remontowane są ulice i drogi lokalne. W Krynicy Morskiej burmistrz i rada za najważniejsze zadanie uznali zwiększenie atrakcyjności inwestycyjnej miasta i gminy.
Ulica Korczaka, przy której się znajdujemy, jest przykładem tego, żeśmy zrobili to właśnie ze środków unijnych i celowa dotacja z naszego budżetu. Musimy zmienić oblicze Krynicy Morskiej z infrastrukturą publiczną. W tym roku po sezonie, czekamy już teraz po sezonie letnim, współfinansujemy z Urzędem Marszałkowskim ulicę Gdańską, bo to jest droga wojewódzka, kolejny etap. Ulica Górników z wszystkimi przybocznymi uliczkami jako kompleks i na Piaskach ulica Słoneczna i ulica Piaskowa. Następny pakiet na rok 2012 wykonanie to mamy 8 ulic, włącznie z bulwarami, które prowadzą do plaż naszych.
Krynica Morska, licząca na co dzień blisko 1300 mieszkańców, w sezonie przyjmuje około 30 tysięcy turystów. Potrzebne są nie tylko drogi dojazdowe i ulice, istotna jest też wydajna sieć wodna i kanalizacyjna. W Krynicy rozpoczęto ogromną inwestycję wartą ponad 30 milionów złotych. 54% tej kwoty to środki unijne. Zaspokoi ona potrzeby gminy na najbliższych kilkadziesiąt lat. Modernizowana i rozbudowywana jest stacja uzdatniania wody.
Zakład uzdatniania wody pracuje na bieżąco, nie ma zbiorników wody uzdatnionej, nie ma rezerwy wody. W tym momencie, gdyby na przykład nastąpiło przerwanie jakiejkolwiek dostaw wody z ujęć, miasto pozostaje bez wody. Dlatego budujemy te zbiorniki, które będą stanowiły dosyć sporą rezerwę na wypadek jakiejkolwiek awarii. Poza tym w tym momencie daje nam to to, że ta woda będzie oczyszczona, będzie lepiej przede wszystkim oczyszczona, bo budujemy także, rozbudowujemy halę filtrów, budujemy komory napowietrzania wody, także poprawi się zdecydowanie jakość.
I potem połączymy Piaski z Krynicą Morską, no krótko mówiąc rurą, nowoczesną instalacją, monitoring światłowodowy tej wody będzie prowadzony, analiza chemiczna, że ta woda z Krynicy Morskiej gdzieś do naszych odległych Piasków 10 km dotrze taka uzdatniona, jakby była pobrana ze studni świeża, no kubeczkiem.
To pozwoli na szerszą ofertę usług spa, a także planowane wykorzystanie źródeł solankowych. Inwestycje, o których myślą gospodarze, to również ochrona przed zagrożeniem powodziowym. Krynica, położona pomiędzy brzegiem morskim a zalewem, musi stale pamiętać o groźbie sztormów, szczególnie przy wietrze północno-wschodnim. Od strony morza miasto i gminę chroni wysoka wydma i wał, którym zarządza Urząd Morski. Od strony zalewu część miasta nie jest obwałowana.
Jest same przedpole trzcinowiska ze strony Zalewu Wiślanego i tam wtedy, jak przychodzą wysokie stany wód, to nam podnosi się ta woda i następują podtopienia domostw. Tutaj jest taki zamysł konieczności budowy nowego wału, a te stare wały powodziowe, które istnieją w dalszej części Krynicy Morskiej, trzeba po prostu podnieść rzędną koronę wału. Zmierzamy do tego, żeby na tej koronie wału w przyszłości podniesionej, zmodernizowanej, no, mieć ciągi spacerowe, turystyczne, z ławeczką, posiedzieć, popatrzeć na naturę. No do tego zmierzamy. Aczkolwiek są to zadania rządowe, administracji rządu, ale myślimy, żeby zachęcić, to jest podobne działanie jak z drogą wojewódzką.
W powiecie nowodworskim w ciągu ostatnich 4 lat zrealizowano wiele inwestycji drogowych, łącznie za kwotę 13 milionów złotych, z czego ponad 7 milionów to środki pozabudżetowe. Nowe nawierzchnie pojawiły się na 20 kilometrach dróg powiatowych. Budowane i modernizowane były drogi ważne dla rozwoju gospodarczego i turystycznego powiatu, takie jak prowadzące bezpośrednio do plaż nad morzem, ulice Morska w Stegnie, w Jantarze czy Marynarzy w Krynicy, ale także drogi powiatowe w Solnicy, Nowej Cerkwi czy oddana miesiąc temu droga w Bronowie, służące rolnikom i lokalnym społecznościom. W starostwie nowodworskim trwają przygotowania do pozyskania środków na kolejne modernizacje dróg powiatowych w przyszłym roku.
Do najważniejszych zadań samorządu powiatowego należą zadania z infrastruktury drogowej oraz oświatowej. Powiat w ostatnim czasie bardzo mocno zainwestował w oświatę. Znajdujemy się na pięknym kompleksie sportowo-rekreacyjnym, który został wybudowany w ramach projektu Orlik Moje Boisko 2012. Podobne inwestycje w zakresie udoskonalenia bazy dydaktycznej przeprowadziliśmy także w zespole szkół nr 1. Tam wybudowane zostało boisko wielofunkcyjne, wyremontowana została hala sportowa oraz zbudowano łącznik łączący budynek główny z budynkiem filialnym i halą sportową. Nie poprzestajemy na tym, chcielibyśmy kolejne inwestycje przeprowadzać w oświacie. W najbliższej przyszłości będziemy remontować pokrycia dachowe na specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym oraz przeprowadzimy kolejne inwestycje oświatowe.
Nowoczesny układ drogowy to zarówno dla regionu, jak i stolicy Żuław, Nowego Dworu Gdańskiego, najważniejszy czynnik szybkiego rozwoju. Położenie w pobliżu krajowej trasy szybkiego ruchu zbliża miasto do aglomeracji trójmiejskiej oraz innych miast północnej Polski.
Dużym atutem gminy Nowy Dwór Gdański jest to, że gmina posiada aktualny plan zagospodarowania przestrzennego. Mamy przygotowane tereny inwestycyjne. Plan ten był tworzony od 1997 roku. Sporo osób zdecydowało się zainwestować w Nowym Dworze Gdańskim. Rozwijają się tereny szczególnie wzdłuż drogi krajowej nr 7. Mamy nadzieję, że niedaleka modernizacja tej drogi spowoduje, iż na teren gminy napłynie więcej inwestorów, zarówno małych przedsiębiorstw, jak i duże firmy z kapitałem zagranicznym.
Rynek pracy w sektorze przedsiębiorstw rozwija się w Nowym Dworze z każdym rokiem. Do największych zakładów, zatrudniających około 180 pracowników, należy m.in. firma specjalizująca się w produkcji nowoczesnych urządzeń do wymiany ciepła, eksportowanych do wielu krajów świata, w tym do Chin.
Właśnie minęło 20 lat, jak jesteśmy w Nowym Dworze. Mamy dobry teren, mamy dobrych gospodarzy, korzystamy z tego, rozwijamy się, chcemy zatrudniać coraz więcej pracowników. Mamy dobry produkt, mamy kilka spółek na świecie. Mam nadzieję, że wspólnie coś dla tego regionu zrobimy.
Innym zakładem podobnej wielkości jest Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska, której kierownictwo odbudowało potencjał produkcji mleka na Żuławach i umocniło pozycję firmy na rynku mleczarskim w czołówce krajowej. Naczelną zasadą, jaka przyświeca zarządowi i pracownikom, jest wyrób produktów w oparciu o tradycyjne żuławskie receptury, ale w najnowocześniejszej technologii.
Miasto Nowy Dwór Gdański przygotowało tereny pod budownictwo jednorodzinne. Posiadamy w okolicy tego osiedla szereg działek w celu sprzedaży i budowy domków zarówno jednorodzinnych, jak i szeregowych. Mamy nadzieję, że to spowoduje napływ nowych mieszkańców do Nowego Dworu Gdańskiego. Zachętą do tego, żeby wybrać właśnie Nowy Dwór Gdański, a nie inne aglomeracje, jest atrakcyjna cena działek.
Działki są tu kilkakrotnie tańsze, może dlatego, że to tereny depresyjne i zagrożone podtopieniami podczas wiatrów wiejących silnie z północy, tak jak jesienią 2009 roku, kiedy to park położony przy ulicy Warszawskiej został zalany. Ale miasto i jego mieszkańcy chcą skutecznie bronić się przed powodziami.
Jeśli w jakimś pokoleniu nie wydarzy się powódź, to to pokolenie kompletnie zapomina, jak się powinno bronić przed powodzią. Ja myślę, że na tyle te ostatnie wydarzenia nam dopiekły, że przez jakiś czas będziemy pamiętać i musimy wykorzystać to, wkładając takie programy edukacyjne do szkół, nawet dla urzędników. Ochrona przeciwpowodziowa w Holandii zaczyna się już od przedszkola.
Dobre przygotowanie to warunek sukcesu w walce z powodzią. Klub Nowodworski Stowarzyszenia Miłośników Miasta uczy dzieci i dorosłych, wspierając w ten sposób działania instytucjonalne samorządu, Ochotniczej i Zawodowej Straży Pożarnej oraz zarządów melioracji.
Staramy się podczas każdej imprezy i też w szkołach pokazywać najprostszą rzecz, jak się bronić, czyli usypując wały przeciwpowodziowe z worków z piaskiem. To jest jak na razie najskuteczniejsza taka ochrona przeciętnego obywatela. Sami też mamy problemy, bo domy nam też od czasu do czasu zalewa. I ta edukacja, ona powinna być powszechna co roku w odpowiedniej dawce i wtedy jest szansa, że jak przyjdzie powódź, to się obronimy.